Nowe doniesienia z domu Rosiewicza i jego sporo młodszej żony. Jest tak, jak ludzie myśleli. Niewielu wiedziało, że Andrzej Rosiewicz ma sporo młodszą żonę. Wybranka 80-letniego piosenkarza jest młodsza od niego o 25 lat. W jednym z ostatnich wywiadów muzyk zdradził, jak różnica wieku wpływa na jego związek. Pojawiły się także pytania o zazdrość w małżeństwie. Andrzej Rosiewicz to wybitny muzyk, autor legendarnych hitów. Z pewnością każdy zna Chłopców Radarowców, piosenkę z 40-latka czy Najwięcej witaminy. Jednak muzyk rzadko opowiada w mediach o swoim życiu prywatnym, dlatego też z pewnością niewielu wiedziało, że Rosiewicz ma sporo młodszą żonę. Różnica wieku między artystą a jego małżonką Iwoną wynosi 25 lat. Para poznała się wiele lat temu na wyborach Miss. Iwonka nie startowała w wyborach, tylko siedziała na widowni. Od razu wpadła mi w oko. Poznaliśmy się potem na bankiecie, wymieniliśmy się telefonami i zaczęliśmy chodzić na randki. Była ładną i zdolną muzycznie blondynką. Nadal jest, wyznał Andrzej Rosiewicz w rozmowie z Dobrym Tygodniem. Wieści w sprawie małżeństwa Rosiewicza wyszły na jaw. Chociaż Andrzej Rosiewicz i jego żona Iwona tworzą od lat zgrane małżeństwo, to muzyk nie zamierza ukrywać tego, że bywa strasznie zazdrosny o swoją ukochaną. No jestem o nią zazdrosny, bo ją kocham. Nie ma miłości bez zazdrości, wyjawił piosenkarz w jednym z wywiadów. Co ciekawe, małżonka Rosiewicza pochodzi z Krakowa i skończyła studia ekonomiczne. Unika blasku fleszy i bardzo rzadko pokazuje się publicznie u boku swojego znanego męża. Od razu zaproponowałem, że pokażę jej Pałac Kultury, a ona wystąpiła z propozycją obejrzenia Smoka Wawelskiego i tak się połączyliśmy, opowiadał niegdyś portalowi Shownews Andrzej Rosiewicz. Gdy para się poznała, muzyk miał już skończone 50 lat. Małżonkowie doczekali się razem trójki dzieci. Niewielu wie, że matką chrzestną jednego z synów pary została legendarna piosenkarka Violetta Villas.
Violetta rozmawiała z moją teściową, która pochwaliła się, że ma wnuki. Violetta zapytała wtedy, czy są ochrzczeni. Gdy dowiedziała się, że jeszcze nie, to powiedziała, że wybiera Adasia. Przyjechała do nas i została matką chrzestną, opowiadał przed laty Faktowi wykonawca Chłopców Radarowców.